Wikuś?
Gdzie jest moje świadectwo? Nie ma!
Powinnaś dbać o takie rzeczy.
Jeśli go nie pokażę rodzicom, nie pojadę z wami na kolonię. Trzymaj. Mamo, co ty zrobiłaś? Michał mi tego nie wybaczy. Hejka, kochani, nareszcie się doczekałam. Dzisiaj jest ostatni dzień szkoły. Odbiorę świadectwo i zacznie się słodkie lenistwo. Jeśli też kochacie wakacje, zostawcie łapki w górę.
Jak gotowa do szkoły?
Już prawie.
Jestem ciekawa, czy przyniesiesz świadectwo z paskiem. Mogłabyś wtedy pojechać na wyjątkowe kolonie dla uczniów z wyróżnieniem.
Na to, na które jest zapisany Michał i reszta naszej ekipy?
Z tego co wiem, wszyscy będą mieli świadectwo z wyróżnieniem.
No nie wiem.
Dobra, lecę do pracy. Do zobaczenia wieczorem.
Jejku, byłoby fajnie, ale nawet nie wiem, jaką mam średnią. Najwyżej narysuję sobie ten pasek.
Tak nie wolno.
He? Długo tu siedzisz?
Nie zmieniaj tematu.
No dobra, wiem, że tak nie wolno, ale bardzo bym chciała jechać z nimi na tę kolonię.
A ja kończę przedszkole z wyróżnieniem.
Co? Chcesz powiedzieć, że jedziesz z nimi na kolonię?
Oczywiście.
Wiktor, chodź szybko, pora jechać na zakończenie w przedszkolu.
Już idę.
Okej, ja też już się zbieram, a wy zostawcie 20 tysięcy łapek w górę, żeby wszystko się udało. Nie uwierzycie, udało się! Dostałam świadectwo z wyróżnieniem! Pojadę na kolonię z moimi przyjaciółmi. Super fajne uczucie! O nie, chyba zaczyna padać. Schowam je do plecaka. O, zawinę je w bluzkę, żeby było bezpieczne. Dobra, ja lecę do domu powiedzieć o tym rodzince, a wy napiszcie w społeczności, jaką wy macie średnią. Już jestem! Au! Pamiętacie, jak mój tata w poprzednim odcinku rozwalił taras? Teraz cały przedpokój wygląda tak. Mamo, tato! Halo, gdzie jesteście? Mamo, nie uwierzysz! A? No tak, mama mówiła, że idzie do biura i wróci wieczorem, ale gdzie jest tata? O, chyba wrócił. Tato? Jesteś tu? Dziwne, wydaje mi się, że coś słyszałam. No nic, oprawię moje świadectwo w ramkę i powieszę w pokoju. Czemu ten plecak jest otwarty? Dziwne. Ale jak to? Gdzie jest moje świadectwo? Przecież tu było. Może wyleciało mi gdzieś na schodach.
Nie no, gdzie ono jest?
Hejo, co tam?
Wiktor, czy to ty wziąłeś moje świadectwo?
Skąd, ze szkoły?
Nie no, z mojego plecaka było owinięte w koszulkę z WF-u.
Że co?
Ach, nieważne. Dobra, widziałeś gdzieś moją bluzkę z WF-u i świadectwo?
Może babcia jej ręka je zabrała, jak mnie podrzuciła do domu.
O nie, muszę wam zdradzić tajemnicę babci Irenki. Nasza babcia jest pranioholiczką. Uwielbia robić pranie.
Mhm.
Zawsze jak do nas przychodzi, to zgarnia coś, co można wyprać.
Aha, nawet zabrała moje t-shirty i bluzę.
Co? Muszę szybko do niej pójść, zanim włączy pralkę i wypierze moje świadectwo.
No to kiepsko.
Błagam, szybko wciśnijcie łapki w górę, żebym zdążyła, zanim babcia włączy pralkę.
A to kto? O, cześć, Saruś.
Babciu, błagam, powiedz, że jeszcze tego nie zrobiłaś.
Ale czego?
No prania! Czy ja słyszę pralkę?
Tak, a co, potrzebujesz bluzeczkę z twojego plecaczka?
No tak!
Spokojnie, włączyłam szybki program. Za pół godzinki wszystko będzie czyste i pachnące.
O nie! Czy to się da wyłączyć?
No tak.
Nie ma!
Ale czego?
Mojego świadectwa!
A co ono by miało robić w mojej pralce?
Zawinęłam moje świadectwo w bluzkę do WF-u, żeby się zmieściło do mojego plecaczka.
Ja nic nie widziałam.
Może wypadło gdzieś po drodze.
Oj, Saruś, powinnaś dbać o takie rzeczy.
No próbowałam. Dobra, lecę szukać. Może wypadło gdzieś na chodniku.
Ach, ta moja wnusia kiedyś zgubi własną głowę.
Babcia zawsze chodzi tym skrótem. Może gdzieś tu wypadło to świadectwo. Nie no, tragedia. Nigdzie go nie ma. Poszukam jeszcze w naszym domu. Nie no, nie mam już siły.
I co, znalazłaś się?
Nie no, nigdzie go nie ma. Albo się rozpłynęło w pralce, albo gdzieś wypadło po drodze.
A szukałaś w parku?
Tak, przeszłam całą drogę i nic.
Może wydrukuj sobie nowe?
Nie da się, świadectwa są drukowane na specjalnym papierze.
A to z zeszłego roku?
Nie, no tam jeszcze nie miałam paska.
To trudno, nie pojedziesz z nami na kolonię.
Hejka, już jestem!
O nie, to mama, nie może mnie znaleźć bez świadectwa. Muszę się szybko gdzieś schować.
Pomogę ci.
Co ty robisz?
Co, widać mnie?
No tak.
Dzieciaczki, gdzie jesteście?
A tutaj?
Weź do szafy, będę cię krył.
Świetny pomysł.
Wikuś?
Cześć.
Widziałeś gdzieś Sarę?
Tu jej nie ma.
A co robisz w jej pokoju?
Karmię żółwie.
Przecież żółwie nie jedzą lizaków, daj mi to.
Poszła już sobie, możesz już wyjść.
Dzięki, tylko co ja teraz zrobię?
Masz przechlapane.
Już wiem, Michał też dostał świadectwo z paskiem. Pożyczę je od niego i pokażę rodzicom.
No nie wiem, czy się to uda.
Jasne, że się uda. Oni i tak tylko patrzą na oceny. Nie zauważą, że to świadectwo Michała.
Powodzenia.
Muszę się tylko stąd wydostać niezauważona.
Wiktor, jak się kupuje te blobluksy?
Daj, zrobię ci to.
Czy ja mam pryszcza?
Jaki tu wybrać kolor tych zasłon? A może w jadalni też? Sama nie wiem, ale z zasłonami zdecydowanie będzie bardziej przytulnie.
Uff, było blisko.
Sara?
Cześć, Michał.
Cześć, wejdź do środka.
Hejka, słuchaj, mam do ciebie bardzo ważną sprawę, bo wiesz, zgubiłam moje świadectwo.
Co? Jakim cudem?
Długa historia. Słuchaj, może pożyczysz mi swoje do jutra?
No nie wiem, takich rzeczy się nie pożycza.
Błagam, jeśli go nie pokażę rodzicom, nie pojadę z wami na kolonię.
No dobra, ale obiecaj, że go nie zgubisz.
Dzięki, obiecuję.
Trzymaj, powodzenia.
Super, jestem twoją dłużniczką, pa!
Sara jak zwykle jest zakręcona.
O, cześć! I jak ci minęło zakończenie roku?
Dobrze, odebrałam świadectwo.
Tak?
I wiesz co? Zdobyłam czerwony pasek.
Jasne, jasne, jakbyś zdobyła czerwony pasek, to nie wiem, chyba wziąłbym cię na wycieczkę dookoła świata.
Tato, ja nie żartuję, popatrz!
Rany, ty nie żartujesz, ja nigdy nie miałem czerwonego paska.
Naprawdę?
To znaczy miałem, tylko nie na świadectwie.
To znaczy?
Nieważne, pokaż, zawsze byłem ciekaw, jak wygląda.
No tak, przecież widzisz.
O, już nie bądź taka skromna, pokaż, możesz cię puścić.
Wiesz co, tak się z niego cieszę, że nie chcę się z nim rozstawać.
Zaraz się wyda.
Nie wierzę, masz nawet szóstkę z muzyki.
No tak.
Ale jakim cudem? Przecież tobie słoń nadepnął na ucho.
Wiktor, ratuj!
Robi się! Poka.
Wiktor, oddaj to, bo zniszczysz.
Błagam cię, ostrożnie z tym świadectwem.
Oj, nie szkodzi, możesz mu je dać.
Jak to?
A, śmieszna sytuacja. Dzwoniła do mnie twoja pani, że zrobiła literówkę na świadectwie i wydała mi nowe.
Poważnie?
Mhm. A to tutaj już można potargać. To już jest nieważne.
Mamo, co ty zrobiłaś? Michał mi tego nie wybaczy.
Ale czego?
Ech, wiesz co, mamuś, chyba musimy pogadać. Chyba się nie zorientuję, co?
No nie wiem.
Okej, to na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapki w górę, a ja już idę do Michała. Trzymajcie kciuki.
Pa!
W ramach przeprosin zabrałam Michała i jego rodzinkę na kajaki.
Ojejku, ktoś nas wyprzedza. Nie, nie wyprzedzajcie nas. Zaraz ich przegonimy, dobra.